I'm a drummer. Don't panic, I'm the. I'm a drummer. You can hear my.
I.
I'm a.
Siemanko wszystkim, Maciek Pietrewicz z tej strony kanału RealProgress. Dzisiaj będzie materiał, który będzie towarzyszył moim, można powiedzieć, widzom na Instagramie, którzy zadawali mi pytania. Słuchajcie, było parę pytanek, nawet więcej niż parę i tak naprawdę zrobiłem screenshot, ponieważ wiem, w czym się kierować, jeśli mowa o tematyce i na pewno na Wasze pytania odpowiem również w innych materiałach, natomiast niektóre materiały będą typowo poświęcone pewnym kwestiom. Pytaliście mi również, jak podejść do okresu po redukcji, do okresu masowego. Oczywiście było tak, były takie pytania, na które jest bardzo ciężko odpowiedzieć w przeciągu dwóch minut, trzech minut czy pięciu minut, a my skupimy się dzisiaj na tych ciekawszych pytaniach, na tych można powiedzieć też delikatnie luźniejszych i tych pytanek będzie, będzie dziesięć. Odpowiem na nie wszystkie, myślę, zrozumiale, ewentualnie krótko, ale treściwie. No i zaczynamy. Nigdy nie posługuję się telefonem, wiecie, że nigdy niczego nic nie czytam, natomiast dzisiaj muszę, ponieważ będę czytał Wasze pytania. No i pierwsze pytanie to, może coś o insulinie, jak zacząć, na co uważać, jaki rodzaj insy preferujesz? Słuchajcie, bardzo wiele osób źle traktuje insulinę, ponieważ wiele osób myśli, że stosowanie insuliny jest obowiązkowe przy stosowaniu hormonu wzrostu. Pamiętajcie, że jest to błędna myśl. Oczywiście stosując hormon wzrostu wcale tej insuliny nie potrzebujemy, nie jest to jakiś must have. Natomiast kolejna kwestia to jest oczywiście podawanie insuliny podczas okresu masowego. Bardzo wiele osób, które są, można powiedzieć, w tym okresie w takiej zaawansowanej masy, wiele z Was próbuje dokładać tą insulinę, ponieważ myślicie, że przyrosty będą większe, że jest to anaboliczny, bardzo przydatny środek i tak dalej. Natomiast pamiętajcie, że insulina jest to lek. Insuliny używamy tyle, ile potrzebujemy i wydaje mi się, że używamy jej tylko i wyłącznie u zawodników i nie jest to tak, że powiedzmy jesteście amatorami, ważycie osiemdziesiąt kilo, dziewięćdziesiąt kilo i budujecie. Oczywiście wiadomo, może być osiemdziesiąt kilo jakościowe i dziewięćdziesiąt kilo bardzo mocno ulane. Chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o to, że w większości przypadków insulina tak naprawdę nie jest przydatna i nie jest konieczna. Wiele osób też pytało mnie często podczas okresu masowego, jak dużo tej insuliny ja dawkuję, jakie są dawki i powiem Wam, że czasami nie przekraczałem nawet dwunastu jednostek w ciągu dnia, jedząc tysiąc gramów węglowodanów. Pamiętajcie, że jeżeli Wasza dieta jest również bogata w tłuszcz, no to insulina mija się z celem, a po części można powiedzieć kompletnie się wyklucza, ponieważ mamy dietę bogatą w tłuszcze, no podawanie insuliny, można powiedzieć, brzmi jak dolewanie do diesla zwykłej benzyny dziewięćdziesiątki piątki czy ósemki. Natomiast insulina jest dość niebezpiecznym środkiem.
Dość niebezpieczny ze względu na to, że może powodować często hipoglikemię i musimy oczywiście na to uważać. Dawkowanie insuliny według mnie nie powinno przekraczać powiedzmy tych ośmiu do dziesięciu jednostek u osób zajmujących, zajmujących się tym na poziomie bardzo zaawansowanym. Powinna być targetowana głównie w okresie przedtreningowym i potreningowym, jeśli mowa o posiłkach. Natomiast no, wyższa szkoła jazdy to na pewno no, nie temat na YouTube, nie temat na, nie temat na dzielenie się tutaj, jak to może wyglądać jeszcze u zawodników takich naprawdę zaawansowanych, naprawdę ciężkich, ponieważ nie chciałbym po prostu, szczerze mówiąc, aby ktokolwiek brał przykład z tego, co będę mówił i aby zrobił sobie krzywdę. Uważam, że sam, tak jak powiedziałem na początku, nie potrzebuję tej insuliny w dużych dawkach, potrzebuję tej insuliny tylko tyle, aby użyć jej jako transporter, bo jest to transporter i tylko tyle jej potrzebuję, ile powiedzmy, no tutaj ta moja dieta wymaga. Natomiast pamiętajcie, nie bierzcie się za insulinę, mówię poważnie, żeby zbudować sylwetkę nawet do wagi ciężkiej, nie potrzebujecie tej insuliny, potrzebujecie dużo jeść, ciężko trenować, a przede wszystkim ciężko trenować i przede wszystkim jeszcze ciężej trenować, naprawdę. Więc tu mamy odpowiedź na pierwsze pytanie. Natomiast jeszcze było, jaki rodzaj insuliny preferuję. Insulinę krótką, powiedzmy NovoRapid bądź Apidra. One są naprawdę ok. Są również inne, inne tutaj insuliny, o których może nie będę się wypowiadał, no bo jest to temat i na oddzielny materiał, ale bardziej bym powiedział materiał taki nawet szkoleniowy, taki zaawansowany. Witam. Czy jest sens domięśniowo G H? Jak z przyswajalnością coraz więcej bije w ramiona? Słuchajcie, jeśli mowa o dawkowaniu hormonu wzrostu, podawaniu, przepraszam, hormonu wzrostu domięśniowo, nie ma tutaj żadnego problemu i według mnie nie będzie różnicy, czy będziemy podawać hormon wzrostu domięśniowo, czy będziemy go sobie stukać tutaj, nie wiem, w bicepsy, barki, czy po prostu podskórnie, jak typowe H C G. Jedno i drugie zrobi robotę, jedno i drugie jest odpowiednią wersją podania. Natomiast pamiętajcie o tym, aby hormon wzrostu, oczywiście jeżeli jest w wyższych dawkach, na pewno delikatnie dzielić. Są osoby, które stosują hormon wzrostu w dawkach rzędu nawet dziesięciu jednostek. Jeżeli będziecie stosować hormon wzrostu, powiedzmy jako całą insulinówkę, czyli powiedzmy te czterdzieści kresek, ten jeden mililitr, i będziecie podawać dziesięć jednostek w jedno miejsce, no to będą robiły się takie zgrubienia na skórze i często jest to widoczne u zawodników podczas przygotowania. U siebie na materiale również widziałem, że mam tutaj takie mocne zgrubienie przy pozowaniu. Było to właśnie, ktoś napisał mi, że była to przepuklina. Nie była to przepuklina, było to po prostu podanie hormonu wzrostu w dawce pięciu jednostek przedtreningowo i dlatego takie zgrubienie się zrobiło. Natomiast odpowiadając na pytanie, nie będzie tutaj różnicy i jedna i druga opcja jest opcją właściwą. Wiele osób mówi, że czuje lepszą pompę mięśniową, gdy stosuje wtrenowaną partię hormon wzrostu. Ja tego nie zauważyłem, więc się z tym wami, tym się z wami nie dzielę, ponieważ nie odczuwałem żadnej różnicy. Natomiast jedna i druga opcja, tak jak wcześniej wspomniałem, na pewno będzie opcją odpowiednią. Stale rosnący hematokryt z czterdziestu siedmiu na pięćdziesiąt trzy i hemoglobina na T R T, mimo dużej aktywności ilości wypijanej wody. Słuchajcie, temat hematokrytu i hemoglobiny jest to temat bardzo mocno złożony i bardzo ciężki do ogarnięcia.
Powiem Wam może delikatnie inaczej na ten temat, nietypowo odpowiadając na to pytanie, tylko generalnie skupiając się na temacie hematokrytu i hemoglobiny. Bardzo wiele osób ma ten hematokryt i hemoglobinę już bardzo wysoką, mimo że jest duża ilość, jeśli mowa o piciu wody, podaży płynów. Nawet osoby, które nie są na środkach, mają już wysoki poziom hematokrytu i hemoglobiny, więc prawdopodobnie jakiekolwiek wejście, czy to będzie T R T, czy to będą wyższe dawki testosteronu, tą hemoglobinę i ten hematokryt, te parametry pójdą w górę. I teraz taka ciekawostka z mojej strony. Odpowiednia podaż płynów, pierwsza sprawa. Odpowiednia suplementacja, kolejna sprawa, bardzo istotna. Oczywiście musimy zwrócić uwagę też na nasze lipidy. Bardzo istotne jest tutaj żelazo, bardzo jest istotne, czy stosujemy witaminę C, czy jej nie stosujemy, czy jest ona potrzebna, czy jej nie stosujemy. Oczywiście to wszystko wiąże się również z żelazem, też temat bardzo mocno złożony. Natomiast często, gdy prowadzę wiele osób, ktoś mnie pyta, może Maciek zrobimy mostek, ponieważ mam tą hemoglobinę i hematokryt wybite dość wysoko i martwi się o swoje zdrowie. Ja się nie dziwię, ja też zawsze mówię, że jeżeli hemoglobina i hematokryt jest wysoko, na pewno obniżamy dawki testosteronu, ewentualnie wykluczamy jakieś inne środki, jeżeli mogą one powodować tego typu dolegliwości. Natomiast pamiętajcie, że bardzo często jest tak, czy pamiętajcie, musicie wiedzieć, że bardzo często jest tak, gdy nawet zejdziemy na mostek, zejdziemy na T R T, zejdziemy na dawkę, która jest w granicach normy, często ten hematokryt bardzo delikatnie, delikatnie spada, ewentualnie nawet ani drgnie. Sprawdzałem to wiele razy, wielu moich podopiecznych schodziło z dawek bardzo nisko, bardzo wiele środków wykluczaliśmy, jeżeli były środki dodatkowo oprócz testosteronu, robiliśmy naprawdę wszystko w jak najbardziej, można powiedzieć, rozsądny sposób i prozdrowotnie. Była dołączona suplementacja, natomiast nie pomagało to. Czasami upusty krwi, które są również częstym zapytaniem, mogą pomóc, natomiast pamiętajcie, że często po upuście ten nadmiar czerwonych krwinek będzie powracał i będzie to właśnie nadmiar, że jak mieliśmy hemoglobinę tutaj i ona już była wysoko, norma była tu, no to jak mieliśmy ją tutaj, to wybije nam nawet tutaj, więc może pojawić się jeszcze większy problem. Więc tego typu kwestie odradzam. Wiele osób pyta, czy również tutaj przyda się aspiryna, ewentualnie jakiś akard, jedno i drugie jest to to samo jak coś. Natomiast według mnie jest to tylko i typowo, można powiedzieć tak, prze-, no, zapobiegawczo, przepraszam za mój język, ale trzy dni przed startem nie jest aż tak łatwo skleić zdania. Zapobiegawczo będzie to ok, natomiast gdy wybije nam mocno ciśnienie, gdy czujemy, że musimy coś wziąć, no to wtedy akard bym rzucił i po prostu poszedłem kolejnego dnia na badanie i bym to sprawdził. Natomiast nie stosujemy tego typu leków jako stałej suplementacji. Nie jest to nic zdrowego, nie jest to nic mądrego, nie jest to rozwiązanie problemu. Staramy się szukać przyczyny, schodzić z tych dawek, dokładać dodatkową suplementację i tak jak powiedziałem, u niektórych się to sprawdza, u niektórych się to nie sprawdza. I też częstym problemem, muszę Wam powiedzieć, to bardzo mocno widać, nie chcę tu w ogóle wypowiadać się na tematy polityczne czy snuć jakichkolwiek teorii, ale jeżeli ktokolwiek, wiadomo jaka była sytuacja na świecie, nie chcę mówić, bo algorytm jeszcze bardziej przytnie mi filmik, wiadomo jaka była sytuacja na świecie x czasu temu, co było nam podawane, co wiele osób przyjmowało. Bardzo często te wyniki badań po tego typu iniekcji tego czegoś e, są bardzo mocno rozjechane i ciężko jest to ustabilizować. I naprawdę bardzo często to widzę. Bardzo wiele osób ma infekcje, bardzo wiele osób, e, które wcześniej prowadziłem, które nie chorowały, bo są osoby, które prowadzę już bardzo, bardzo długo nie chorowały, teraz chorują, no i też często ten poziom hemoglobiny, hematokrytu jest wyższy właśnie ze względu na tamte aspekty. I naprawdę nie snuję żadnych teorii, widzę to i często moim pierwszym pytaniem jest to, czy ktoś coś przyjmował wcześniej, co było zalecane na całym świecie. Kolejne pytanko to, co sądzisz na temat blendowania jedzenia w celu przejedzenia kalorii na masie? Słuchaj, jeżeli e, twoja kaloryka jest aż tak wysoka, że nie jesteś w stanie przejadać jedzenia, no to albo e, można powiedzieć, jest to zamasowany okres masowy i tego typu e, problemy będą się pojawiały, tego typu problemy są normalne i przypuśćmy te ostatnie sześć, osiem, nawet dziesięć tygodni budowania masy mięśniowej to jest jedzenie na siłę. Jedzenie na siłę na zasadzie siedzimy godzinę i mielimy to jedzenie. Próbujemy robić to jedzenie na każdy możliwy sposób, aby tylko przejeść i to jest normalne, więc nikt tutaj niech nie mówi, że jeżeli już nie dacie rady jeść, no to jest koniec okresu masowego. Natomiast może też być tak, że nasze dolegliwości, jeśli mowa o braku apetytu, które przejawiają się brak apetytu, no to jest oczywiście zaniedbanie flory, oczywiście już przesada z okresem masowym, brak wrażliwości insulinowej, problemy z trawieniem, problemy z przyswajaniem, ewentualnie nieodpowiednie produkty. Natomiast czy blendowanie posiłków jest dobrą opcją podczas okresu masowego? To według mnie tak. Ja przez cały swój okres masowy zawsze na śniadanie blenduję płatki owsiane bądź płatki ryżowe z izolatem. Jest to moje śniadanie przez większość okresu masowego, jakbym nie powiedział, można powiedzieć, przez pierwsze cztery tygodnie jem jakieś jajka i tosty, natomiast całą resztę no to jest blendowane, są blendowane płatki i izolat i tak naprawdę nic więcej, więc ja na tego typu śniadaniach zawsze się opieram. Później blendowanie posiłków w ciągu dnia też jest ok. Wiele osób też mówi, że można blendować ryż z kurczakiem i tak dalej. Jeżeli ktoś to lubi, ok, ja bym raczej nie tyle co się nie odważył, co już te etapy tego bodybuildingu aż takiego hardkorowego mam za sobą. Natomiast klejki ryżowe to jest super opcja podczas okresu masowego, to bardzo łatwo wjeżdża. Płatki, można powiedzieć cornflakes, nie jakieś tam słodkie, tylko płatki cornflakes z dodatkiem owoców. Co więcej, jakiś chleb tostowy podczas zaawansowanego okresu masowego, posiłki mało objętościowe. No to natomiast wydaje mi się, że zawsze podczas okresu masowego powinniśmy wyeliminować te wszystkie sporo objętościowo produkty, ewentualnie przygotowywanie tych posiłków mocno objętościowych, czyli omlety, e, ziemniaki, e, tony makaronu, tony mięsa. Powinniśmy, nawet gdy mamy powiedzmy sześćdziesiąt gramów białka na posiłek, no połowę dajmy z mięsa, połowę dajmy z odżywki białkowej. Oczywiście są posiłki, gdzie zjemy całe mięso na raz, natomiast starajcie się kombinować w ten sposób, będzie Wam łatwiej to przejadać, natomiast pamiętajcie, jeżeli okresu masowego nie przeżyjecie, jeżeli okresu masowego nie dacie rady wykonać z, można powiedzieć, z mocnym uczuciem przejedzenia, to nie zbudujecie. To jest normalne. Nikt podczas okresu masowego nie czuje się komfortowo i ani redukcja skrajna, i ani okres masowy skrajny nie jest niczym przyjemnym, ale jedno pozwala nam na wykręcenie życiowej formy i naprawdę świetnej sylwetki, a drugie pozwala nam tą sylwetkę poprawić, więc jest to must have, więc pamiętajcie o tym. Natomiast blendowanie jedzenia jak najbardziej jest w porządku.
Co byś polecił dorzucić do testosteronu na masie? Tak, wiem, dieta to pierwsza sprawa. Bardzo często wypowiadam się na ten temat na swoim kanale. Na kanale znajdują się odpowiedzi, ponieważ tam mówiłem, co można dołożyć do pierwszego cyklu, co można dołożyć do drugiego cyklu, co można dołożyć do testosteronu, a co można dołożyć do testosteronu i czegoś tam jeszcze. Natomiast co bym dołożył to do testosteronu? Na pewno byłby to albo nandrolon, ewentualnie delikatny środek oralny tylko podczas początku okresu masowego, aby tutaj nie miało to wpływu na apetyt. Jeżeli wszystko jest oczywiście zadbane, no to N P P jest fajnym rozwiązaniem, Turanabol również jest fajnym rozwiązaniem. Jeżeli kończymy okres redukcyjny i nasza sylwetka jest bardzo wyraźna, to oczywiście można powiedzieć, że oksandrolon też świetnie się sprawdzi, ponieważ ta jakość będzie sylwetki naprawdę świetna i wyższe dawki oksandrolonu również będą, również będą bardzo fajnie tą sylwetkę wpływały, wizualnie oczywiście, ale też jeśli mowa o treningu. Kolejnym aspektem może być zwiększenie po prostu dawki testosteronu, które według mnie jest bardzo niedocenianym środkiem, hormonem, który mamy w organizmie i testosteron, który jest stosowany w dawce trzysta pięćdziesiąt do pięciuset miligramów podczas pierwszego cyklu. Możemy sobie ciągnąć i dołożyć dodatkowy środek, ewentualnie tą dawkę zwiększyć nawet o sto czy sto pięćdziesiąt miligramów i naprawdę zrobi to robotę. I wiem, że brzmi to śmiesznie, natomiast jestem osobą, która sama przekonała się na własnej skórze, że wyższe dawki testosteronu, ale wyeliminowanie innych środków to jest naprawdę mega rozwiązanie, bardzo dobre rozwiązanie. I podczas swojego ostatniego okresu masowego, gdzie naprawdę zrobiłem spory progres, stosowałem testosteron, hormon wzrostu i okresowo tylko inne środki, na przykład anapolon, ale całej reszty nie stosowałem, nie było jakichkolwiek nandrolonów, nie było kombinowania. Był jeden ciężki schemat i wysoko testosteron, więc tak to według mnie powinno wyglądać. I teraz kolejne pytanko. Ostatnie trzy tygodnie redukcji. Forma się pogarsza, T S H trzy i dwa. Nowotyral na przykład pięćdziesiąt na dziesięć, czy pomoże? E, słuchaj, jeśli mowa o tarczycy. Tarczycę zawsze rozpatrujemy nie tylko przez wyniki T S H, ale również T S H, F T trzy i F T cztery. Trzeba te wszystkie parametry ze sobą porównać, trzeba wszystkie je sprawdzić i oczywiście ocenić, jak one wyglądają teraz, a jak wyglądały one na początku naszego okresu redukcyjnego, ewentualnie jak wyglądały one podczas okresu masowego. To wszystko jest bardzo istotne, dlatego zawsze mówię, aby w trakcie okresu masowego badać się, aby podczas, podczas początku redukcji też się zbadać, aby w trakcie redukcji się zbadać i na końcówce, tak jak Ty tutaj masz problem, również się zbadać i sprawdzić, co w tej trawie przysłowiowej piszczy. Więc ciężko mi jest ocenić, ciężko mi jest to powiedzieć, natomiast Nowotyral na pewno nie jest dobrym rozwiązaniem. Według mnie Twój organizm już po prostu domaga się większej ilości jedzenia. Okres redukcyjny jest bardzo długi, więc ta tarczyca ma prawo gorzej pracować i jest to rzecz normalna, nie jest to nic dziwnego, natomiast refeed, wyjście na zero kaloryczne, odpoczynek od cardio, ewentualnie delikatnie dłuższe kalorie przez powiedzmy nawet dwa, trzy bądź nawet cztery tygodnie i kontynuowanie okresu redukcyjnego i ta tarczyca na pewno poprawi swoje parametry, ale dokładanie Nowotyralu to jest czasami, czasami w większości przypadków dokładanie po prostu dodatkowego spalacza. Nie jest to spalacz, jest to lek, który po prostu nakręci pracę naszej tarczycy. Mówię bardzo kolokwialnie i bardzo prosto, aby każdy zrozumiał i też mi jest łatwiej w ten sposób tłumaczyć. Natomiast Nowotyral nie tyle co będzie przepalał naszą tkankę tłuszczową, co będzie przepalał nas całych, tak to nazwijmy, więc generalnie częste stosowanie Nowotyralu to jest również katabolizm i po prostu ściąga nas po całości, a nie tylko z tkanki tłuszczowej, więc według mnie bardziej tutaj mowa o zbyt długim deficycie, Przyda się odpoczynek, przyda się delikatna nadwyżka i wtedy możemy działać dalej. Natomiast nie dawaj sobie też takiego, można powiedzieć, deadline'u, że ostatnie trzy tygodnie redukcji. Ostatnie trzy tygodnie redukcji to będą wtedy, gdy będziesz wyglądał naprawdę perfekt, gdy będziesz wiedział, że już forma jest dobra i wtedy sobie powiedz, że okej, zostały mi trzy tygodnie redukcji, za trzy tygodnie redukcji, za trzy tygodnie tą redukcję kończę. Natomiast nie wywieraj na sobie takiej presji, zrób tą redukcję do końca, później przejdziesz w okres masowy, odpoczniesz, trzeba wytrzymać, naprawdę według mnie warto. Długa bomba, a płodność facetów. Co możesz na ten temat powiedzieć? Mam bardzo wielu znajomych, którzy mimo długiej bomby, mimo dużych dawek, mimo różnych środków dzieci mają i nie tyle co mają, co również podczas okresu przygotowań do zawodu, czy podczas okresu masowego te dzieci się zaczynały pojawiać, tak to nazwijmy. Oczywiście wiadomo, o co chodzi, więc według mnie jak najbardziej jest to możliwe. Pamiętajcie, że oczywiście nasz poziom, nasz poziom L H i F S H wraz z biegiem cyklu będzie leciał w podłogę i jest to rzecz normalna, to jest u każdego tak to będzie wyglądało. Natomiast pamiętajcie również o stosowaniu H C G, H C G najlepiej aptecznego, ewentualnie H C G anderowego, ale sprawdzonego, który ma jakiekolwiek stężenie. Ewentualnie zapodajcie sobie czasami większe dawki H C G lub gdy jesteście na cyklu i nie chcecie robić totalnego odbloku, możecie również stosować H C G w większych dawkach, ewentualnie delikatnie również ograniczyć poziom, ograniczyć testosteron, ponieważ H C G samo w sobie też będzie powodowało, że ten testosteron będzie wzrastał, więc musicie mieć to na uwadze. Ale odpowiadając też na pytanie w dużym skrócie, tak jest to możliwe, nie ma tutaj przeciwwskazań i bardzo wiele osób też tak się, jak to się mówi, wkopało, bo myśla, myślały te osoby, że jest to niemożliwe, a się okazało jednak, że, że za dziewięć miesięcy coś tam, coś tam będzie, nie? Czy tam za osiem bardziej. Przygotowanie pod zawody. Który etap jest najcięższy i dlaczego? Hmm. Ciężko powiedzieć. Teraz na przykład czuję się tragicznie, ale wiecie, no, nagrywam dla Was materiał. E, Ładnie się uśmiecham, ładnie mówię. Ledwo tak naprawdę odkleiłem się od komputera, ponieważ wiem, ile jeszcze pracy mnie czeka i jest to okres w tym momencie taki, gdzie wyobraźcie sobie, jesteście albo na przykład pijani, albo jesteście odurzeni czymkolwiek, oglądacie film albo oglądacie serial, tak wam to przedstawię, to zrozumiecie. I po dwóch minutach oglądania nie wiecie dokładnie, co oglądacie, o co w tym chodzi, co i jak i nie możecie kompletnie się skupić. Czytając na przykład raport od jakiejś osoby, przeczytam ten raport, zaczynam wpisywać zmiany i myślę, czy na pewno dobrze to przeczytałem i cofam się znowu i znów i znów, więc okres końcówki redukcji jest tragiczny. Nie mamy siły na nic, gdy chcemy wstać do toalety w nocy, to myślimy, czy na pewno to już teraz trzeba wstawać. Gdy, można powiedzieć, zapomnimy czegoś z mieszkania, już weszliśmy do auta, to ostatnio tak zapomniałem, po prostu siedziałem w tym aucie i myślę, kurde, muszę wrócić jeszcze po to i po tamto, a zapomniałem po prostu ubrań na siłownię. Wziąłem torbę bez ubrań. Więc okres końcówki redukcji jest najgorszy, czujemy się naprawdę fatalnie, czujemy się po prostu jakbyśmy mieli gorączkę bez gorączki, nasz organizm jest wycieńczony i jest to normalne. Pomyślcie, że jesteście osiemnaście dwadzieścia tygodni w deficycie, ciągle non-stop ten organizm eksploatujecie, trenujecie bardzo ciężko, aktywności powiedzmy w postaci cardio jest siedem razy w tygodniu, robicie to wszystko na maksa, przekraczacie swoje granice, swoje bariery.
I nie jest najgorsze to, że jesteśmy głodni, czy jesteśmy wymęczeni. Najgorsze, co jest w tym okresie, to jest po-, niski poziom tkanki tłuszczowej. Ten, kto nie miał niskiego poziomu tkanki tłuszczowej w, w swoim organizmie, to nie zrozumie, o co chodzi, ponieważ nie tyle, co męczący jest deficyt, nie tyle, co męczące jest właśnie te całe, całe działanie, przygotowywanie się do zawodów, co po prostu niski poziom tkanki tłuszczowej i brak tego smalcu na sobie. No to jest najbardziej wycieńczające i to jest ciężkie. A najgorszy etap redukcji pojawia się, wydaje mi się, gdy pierwszy raz wracamy do domu po treningu i nagle myślicie, kurde, chyba to już się zaczyna. To jest najgorsze, bo już wiecie, że jest źle. Później po dwóch, trzech tygodniach okazuje się, że jednak było świetnie. Po kolejnym miesiącu okazuje się, że naprawdę czuliście się zajebiście. A teraz już wiecie, tak jak ja wiem, że <laughs> chcę po prostu końca, chcę to zrobić i z drugiej strony chcę się czuć jeszcze gorzej, bo wiem, że wtedy forma jest jeszcze lepsza, że jestem jeszcze bardziej docięty. Jest to rzecz normalna. To jest przekraczanie granic, to jest przekraczanie barier, to nie jest sport dla e, słabych ludzi, to jest sport hardkorowy, ponieważ okres masowy to jest, tak jak mówię, jedzenie pod korek, a okres redukcyjny to jest zajeżdżanie się pod korek i nikt mi nie powie, że da się zrobić inaczej formy, bo inaczej tej formy nie da się zrobić, chyba że jesteście genetykami, a takich jest jeden na pięciuset. Naprawdę trzeba się mocno napocić, mocno podziałać i często są stagnacje, często są przestoje, natomiast trzeba non-stop działać i co jest najważniejsze, głowa, aby głowa nie wariowała. Jeżeli, bo ja też tak miałem, jeżeli widzę, że ten okres redukcyjny nie podąża po mojej myśli, to już głowa wariuje, a trzeba uciąć. Ucinamy to jedzenie, jest jeszcze gorzej, robicie się tacy miękcy, galaretowati, galaretowaci, przepraszam, siła na treningu leci, gabaryt spada, jest takie kurde, mogę tego jedzenia nie ucinać, tylko po prostu przeczekać. To ciężko jest to określić, generalnie końcówka redukcji i okres między startami jest najgorszy, ponieważ między startami ta, ta nasza w ogóle praca naszego organizmu bardzo mocno przyspiesza, nasza forma zawsze, zawsze między startami bardzo mocno się poprawia, no i wtedy jest po prostu kłopot, bo jemy nawet często między startami więcej, a czujemy się dużo, dużo gorzej, bo organizm został od takiego przepału, jak ja to mówię, że po prostu no, odkręcamy się z głodu, czujemy się tragicznie, ale no tak ma być, to, na tym to polega. Duża podatność na wysokie estro nawet na e, hormonalnej terapii zastępczej, czy jestem skazany na inhibitory aromatazy już do końca? Generalnie stosowanie testosteronu, czy jest to H T Z, czy to jest to T R T, zwał jak zwał, czy jest to mostek, zawsze będzie wiązało się z podawaniem inhibitorów. E, podawanie testosteronu z zewnątrz, podawanie testosteronu syntetycznego do naszego organizmu zawsze może powodować to, albo zawsze może, to zawsze albo może. Powoduje to, że po prostu poziom naszego estradiolu będzie delikatnie, można powiedzieć, zmieniał się. E, oczywiście prolaktyna również tutaj może się zmieniać, trzeba te wyniki kontrolować i polecam tutaj dla takich osób dobrać jedną odpowiednią dawkę na podstawie badań i stosować ją non-stop. To nie tak, że jesteś skazany, to jest normalne. Jeżeli jesteś skazany na H T Z, tak jak to nazwałeś, tak samo jesteś skazany na stosowanie inhibitora aromatazy, ponieważ jedno z drugim się łączy. Jest to właśnie hormonalna terapia zastępcza.
I ostatnie pytanko. pięćdziesięciolatek, cztery tygodnie do końca redukcji. Czy warto już teraz zacząć swój pierwszy cykl testosteronu? To jest pytanie bardzo ciekawe, ponieważ bardzo wiele osób, z którymi również rozpoczynam współpracę, są to osoby, które wyglądają naprawdę fajnie, widać, są zaangażowane i zawsze mówię w ten sposób. Przygotujmy sylwetkę do okresu masowego i wtedy przejdziemy na cykl. Gdy widzę, że osoba naprawdę się stara, gdy widzę, że ta osoba naprawdę jest, można powiedzieć, zawzięta, że ta sylwetka się zmienia, że nie ma tutaj odchyleń na zasadzie, no dzisiaj nie mogłem, dzisiaj to, a dzisiaj tamto, a wczoraj tamto, to widać, że ta osoba ten cel osiągnie. Prędzej czy później osiągnie. Każdy organizm ma inne tempo, każdy organizm w innym tempie się zmienia, natomiast jeżeli jest determinacja, nie ma czegoś takiego po prostu, że dana osoba nie osiągnie efektu. Więc yy, wydaje mi się, że jeżeli wiesz, że za cztery tygodnie kończysz tą redukcję, widzisz, że ta sylwetka wygląda naprawdę bardzo fajnie i chcesz wykorzystać potencjał pierwszego cyklu, czyli testosteronu, to oczywiście jest to odpowiedni moment, aby ten testosteron włączyć. Musisz do tego tylko przygotować w odpowiedni sposób, czyli testosteron, oczywiście H C G, Pregnyl, zwał jak zwał, i jeszcze dodatkowy inhibitor, przyda się również Dostinex bądź Cabaser, natomiast to wszystko na podstawie wyników badań, też mówiłem to w materiale dotyczącym pierwszego cyklu, ale musisz być naprawdę tutaj pewny, że to są ostatnie cztery tygodnie redukcji, że po tych czterech tygodniach redukcji sylwetka będzie na tyle przygotowana odpowiednio do okresu masowego, że po prostu ten swój pierwszy cykl wykorzystasz. Pamiętajcie, że stosowanie, można powiedzieć, dopingu zawsze wiąże się z tym, że musimy robić to na sto procent, że wymagamy wtedy od siebie jeszcze więcej i to nie jest tak, że na dopingu jest łatwiej. Osoby, które nie biorą dopingu, tak będą myślały. To jest normalne, już każdy jest do tego przyzwyczajony. Natomiast bardzo często widzę, że osoby, które doping brały, widzę po ankiecie, że ktoś brał ten doping dwa lata, trzy lata, wygląda tak jak wygląda, to często się zastanawiam, jakim, jakim cudem. No a tutaj jest po prostu, no można powiedzieć, łatwa kwestia do ogarnięcia. Nieodpowiednia dieta, nieodpowiedni trening, brak przykładania się, często odstępstwa, bo tu Andrzejki, tu Walentynki, tu Mikołajki, tu święta. Więc dążę do tego, że jeżeli wiesz, że to na pewno już jest ten moment, że możesz rozpocząć okres masowy, że jest odpowiednia wrażliwość insulinowa, że jelita są do tego przygotowane i tak dalej, no to oczywiście jak najbardziej możesz ten testosteron wdrożyć, ponieważ on dopiero za trzy cztery tygodnie, można powiedzieć, osiągnie ten swój pik. Panowie, starałem się, mam nadzieję, że materiał, <laughs> że materiał dość zrozumiały, mam nadzieję też również, że zbyt często się nie powtarzałem, że język zbyt mocno mi się nie plątał, jeżeli się plątał, przepraszam. Dajcie mi znać proszę w komentarzach, czy tego typu materiały Was interesują. Dajcie mi proszę znać również w komentarzach, jakie materiały dotyczące zawodów, dotyczących, dotyczące oczywiście Waszych osób chcielibyście zobaczyć, a ja Was zapraszam oczywiście na naszą stronę, na Instagram, na Facebook i tak dalej, i tak dalej. I do zobaczenia w kolejnym materiale. Hejka!